Prezes Tomasiak mówi o wyroku, jaki zapadł w piątek szesnastego września. Sprawa tego dnia rozpoczęła się rano, a skończyła tuż przed piętnastą. W tym dniu swoje wyjaśnienia złożyli oskarżeni Jacek Tomasiak oraz oskarżona Patrycja Oleszek. Ich oświadczenia i wyjaśnienia słuchane były przez prawie trzy godziny. Przedłożyli oni szereg dowodów, które zostały uwzględnione przez niezawisły sąd. Z owymi dowodami sąd zapoznał się tuż przed zakończeniem procesu. W ostatnim słowie pełnomocnik naczelnik Urbaś podtrzymał zarzuty. Obrońca Patrycji Oleszek wskazał na niezasadność oskarżeń. Pełnomocnik Tomasiaka w płomiennym przemówieniu powołał się na przepisy, ale też fakty, które obnażyły bezzasadność oskarżenia. Z mowami końcowymi obrońców Tomasiaka i Oleszek w pełni zgodził się sąd, który nie tylko uznał zarówno Tomasiaka, jak i Oleszek za niewinnych, ale dodatkowo obciążył kosztami procesu naczelnik Urbaś. Mimo że od wyroku mija dokładnie tydzień, to wbrew zapowiedziom sprzed procesu do wyroku nie odniosła się naczelnik Urbaś. O wynikach sprawy, mimo że od wyroku minęło pięć dni, nie informuje także miejski periodyk. Przypomnijmy, co owa gazeta zapowiadała dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W dniu dwudziestego listopada dwa tysiące dwudziestego roku w Lubartowie za pomocą środków masowego komunikowania w programie Informacje Kanału S edycja pięćset trzydzieści pomówili Magdalenę Urbaś o takie postępowanie i właściwości, które poniżyły mnie w opinii publicznej i naraziły na utratę zaufania potrzebnego dla zajmowanych przeze mnie stanowisk, to jest naczelnika Wydziału Administracyjno-Organizacyjnego Urzędu Miasta Lubartów oraz funkcjonariusza publicznego sprawującego mandat radnej Rady Gminy Niemce poprzez rozpowszechnienie w wyżej wymienionym materiale informacyjnym kłamliwych informacji. Sprawa jest w toku. Do czasu jej zakończenia nie będę jej komentować. Mówiła wówczas Urbaś. Z pewnością sprawa zakończyła się w pierwszej instancji i można oczekiwać komentarza. Tymczasem tygodnik Wspólnota w artykule Jacek T. i Patrycja O. uniewinnieni ujawnia, że Urbaś nie chciała komentować procesu. Postanowiliśmy skontaktować się z naczelnik Urbaś i poprosić o komentarz do wyroku. Jednak w rozmowie telefonicznej naczelnik Urbaś nie wyraziła zgody na nagrywanie oraz powiedziała, że nie zamierza komentować ani całej sprawy, ani wyroku sądu. Chcieliśmy jej zadać poniższe pytania. Zakończyła się sprawa w pierwszej instancji, jaką założyła pani Patrycji Oleszek i Jackowi Tomasiakowi. Sprawę pani przegrała, a sąd nie zostawił na oskarżeniu suchej nitki. Jak może pani skomentować to, co usłyszała pani podczas ogłaszania wyroku? Do dzisiaj mieszkańcy nie wiedzą, skąd w pani oświadczeniu majątkowym pojawiła się kwota stu pięćdziesięciu ośmiu tysięcy dziewięciuset trzydziestu siedmiu złotych i dziewięćdziesięciu siedmiu groszy. Czy zamierza pani ujawnić wszystkie źródła dochodu? Naczelnik Urbaś przegrała sprawę w pierwszej instancji. Mieszkanka gminy Niemce, a dokładnie Ciecierzyna, w Lubartowie zatrudniona została po tym, jak wybory wygrał Krzysztof Paśnik. Dzięki komu ten ostatni wygrał wybory, mocno podkreślał Paśnik w chwili, kiedy dowiedział się, że będzie burmistrzem.
Bo tak naprawdę bez ciężkiej pracy tych osób za mną i, dla, no i za jakby Pracy głównego architekta tego sukcesu, nie boję się tego powiedzieć. I nie jest to oznaka sterowalności. Wielkie podziękowania dla Jacka Tomasiaka, bo to on zebrał taką grupę osób, który, którzy startowali na, na radnych. To on tchnął nadzieję w, w te osoby, że można coś zmienić w Lubartowie. I taką oznaką tej zmiany, która nadchodzi, nadejdzie za chwilkę, za moment, jest osiem mandatów radnych i zwycięstwo moje jako kandydata na burmistrza miasta Lubartowa.
Po czterech latach od tamtych słów pracownicy Paśnika zakładają sprawy Tomasiakowi. Jednak nie tylko pracownicy. Okazuje się, że z tym, któremu Paśnik tyle zawdzięcza, także zamierza się procesować. Mowa o tym, że między innymi prezesowi Tomasiakowi Paśnik założył sprawę za, i tu prosimy o uwagę, zasłonięte oczy oraz wskazanie burmistrza jako Krzysztofa P. podczas omawiania sprawy o mobbing, jaką wytoczyła Monika Derecka, która pracowała w Urzędzie Miasta.
Jacek T. i Patrycja O. uniewinnieni. Tak brzmi tytuł artykułu w tygodniku Wspólnota, a gazeta zamieszcza zdjęcie z zasłoniętymi oczami pana i pani Patrycji. Czy pójdzie pan z owym tygodnikiem do sądu?
Bardzo dobre pytanie. Pytanie szczególnie w świetle tego, co się dzieje w Lubartowie. Jeszcze mam zasłonięte oczy, ale w tym momencie proszę.
Zdejmujemy. Widać, że to jestem ja, Jacek Tomasiak. No, gdybyśmy chcieli postępować tak, jak postępują inni, chcielibyśmy tłamsić krytykę prasową, chcielibyśmy zamykać usta dziennikarzom, to być może należałoby w świetle tego, że powiedziano o nas Jacek T. i Patrycja O., pójść do sądu ze wspólnotą. Ale pytam się po co? Czy nie szkoda czasu? A od czego są media? Media są od tego, żeby informować, a my, osoby publiczne, jesteśmy od tego, żebyśmy mieli grubą skórę, a nie cieniuteńką. Och Boże, zasłonili mi oczęta, to ja popędzę, popędzę za chwilę do sądu, bo taki czuję się urażony. No przecież, no, no to, to, to jeżeli taki się bym czuł urażony, to powinienem zrezygnować z wykonywania funkcji radnego, yy, bo to jest przecież yy, osoba publiczna i nie brać się za pewne rzeczy, yy, jeżeli mam świadomość, że pełnienie przeze mnie tej funkcji no narazi mnie na mocniejszą, szczególną yy, krytykę, niż mógłbym się jej spodziewać.
A jak skomentuje pan wyrok niezawisłego sądu?
Cieszę się z niego. Niezmiernie się cieszę. Ja tu miałem wrażenie, że już ktoś na nas wyrok wydał, mimo że sprawa jeszcze nie ruszyła, żeby to było na etapie y, mocnych powijak. Y, no to już wyczytywałem, że mm, kłamliwe pomówienia, oskarżenia i tak dalej, i tak dalej. No i okazuje się, że niezawisły sąd Rozpatrując wszystkie dowody w sprawie, wsłuchując się w zeznania świadków, wsłuchując się w nasze wyjaśnienia, analizując również nasze dowody, które przedłożyliśmy podczas tego postępowania, no wydał wyrok, który nas uniewinnia. Uniewinnia. I to nie my mamy ponieść również koszty sądowe, tylko druga strona. Więc myślę, że jest to bardzo dobra decyzja, yy, znaczy bardzo dobra, no, no jedyna jaka mogła być wydana przez sąd. No ja nie, nie wyobrażam sobie, żeby było tak, że yy, sąd przychyli się do tego, co wnioskowali oskarżyciele, yy, oskarżona i jej pełnomocnik, yy, no bo to by było, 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 było bardzo, bardzo, bardzo ciekawe.
Czy to prawda, że oskarżenie wnioskowało o ograniczenie wolności dla pana?
No, bardzo dobre informacje ma pan redaktor. No ja też się zdziwiłem. To na szczęście nie jest tajemnicą, więc faktycznie wnioskowało o to, żebyśmy, żeby ograniczyć, ograniczyć mi moje prawa. Natomiast no, jeszcze dodatkowo jakieś gigantyczne sumy kwot, jakie miały być zapłacone na rzecz instytucji, które znajdują się, uwaga, w Niemcach. W Niemcach. Nie w Lubartowie. To nie miały być, nawet gdybyśmy przegrali to postępowanie, to nie zasilalibyśmy my jako, gdybyśmy przegrali oczywiście Lewartu, gdzie ja bym wolał zasilić na przykład, żeby mnie ukarano w takim sposób, żeby moje środki były te, którymi bym był ukarany, żebym musiał wpłacić na konto Lewartu albo Hospicjum Świętej Anny. Nie. Jakieś tam stowarzyszenia w Ciecierzynie. Także no sąd na szczęście się do tego nie przychylił, ale to jest prawda, że no, miały mieć tam ograniczoną, ograniczoną wolność.
Pani Urbaś nie byłoby w Urzędzie Miasta, gdyby nie wygrana Paśnika w wyborach, a dzisiaj dowiadujemy się, że także ten, który dzięki pańskiej ciężkiej pracy wygrał wybory, idzie z panem do sądu.
No tak, no to prawda, no nie byłoby pani Urbaś, Kicińskiego, Szołtka, e, Krupy, mm, Chomickiego i mnóstwa, mnóstwa innych osób, które w taki czy w inny sposób e, znalazły się w lubartowskim ratuszu w chwili, kiedy najpierw został e, wybrany pan burmistrz Paśnik, który zarzekał się w kampanii, że absolutnie jaki P S L. Prędzej legitymację sobie podry, niż tutaj ktokolwiek się pojawi w tym ratuszu. Dziękował, och Boże, jak on dziękował faktycznie, no, ale no nie ukrywam, no, ja Może zabrzmi to nieskromnie, no ale gdybym się nie narobił jak wół, to by nikogo z nich tutaj nie było. A Paśnik na pewno by nie był burmistrzem, bo widzieliśmy, jak sobie startował sam, chociażby na radnego w chwili, kiedy startował z komitetu chociażby, z tego co pamiętam chyba sąsiedzi, no to to poparcie było znikome. No nigdy nie został wybrany nawet na radnego, nawet na radnego. No ale widzimy, że Tomasiak zrobił swoje, może odejść, a teraz jeszcze go będziemy targali po różnego rodzaju sądach. Ja myślę, że mieszkańcy sami to ocenią, mieszkańcy sami to zobaczą. Ja tutaj nie mam zamiaru wylewać krokodylich łzy, łez, przepraszam. Mówiłem, że nie, bamy, nie baliśmy się tego, co fundowano nam w pierwszej sprawie, kiedy to dyrektor Loku i tam jedna z dziennikarek chciała tak mocno z nami się sądzić. No, skończyło się to tym, że wycofany został ten akt oskarżenia. Później okazało się, że pani Urbaś też, no przecież miejskie periodyki nas skazały przed, przed tym wyrokiem. No przed, no jeżeli ktoś to przeczytał i, i nawet mnie dopytywały się kilka osób, to mówi: Jezu, co to się dzieje, co to jest z tobą, Jacek, co, co oni tutaj wypisują? No ludzie w tego typu rzeczy wierzą. No a teraz jeszcze sam główny bohater i o co jest akt oskarżenia? Akt oskarżenia jest, przepraszam, pozew. Bo też raz, właśnie, bo się zaraz pomylimy. Jak powiem akt oskarżenia, to będzie to służyło temu, żebyśmy, żeby pan burmistrz, rozumiem, złożył następny pozew. O co? O to, że stacja Kanał S, w chwili, kiedy była informacja dotycząca sprawy o mobbing, zasłoniła panu Paśnikowi oczy i było powiedziane, że Krzysztof P. I podobno to wszystko naraziło go na utratę zaufania tutaj publicznego i podobno yy, yy, dbanie o jego interes tak naprawdę ze strony yy, stacji no spowodowało, że wydarzyło się zupełnie coś odwrotnego. No ale jest pretekst, jest sprawa, Parzyjo mówi dim. Myślę, że nie będzie wnioskował pan Paśnik o to, żeby utajnić to postępowanie, bo wniosków dowodowych w tej sprawie mamy no, dobrą teczkę, więc myślę, że tam będziemy ujawniali takie fajne informacje dotyczące postępowania tego, który wnosi o, o, o który wniósł ów pozew, że będzie naprawdę kolejny wyjątkowo ciekawy proces.
Czytając organ samorządowy sprzed kilku miesięcy, można było odnieść wrażenie, że mimo że jeszcze wyrok nie zapadł, padają tam dość jednoznaczne stwierdzenia.
No tak, dokładnie. No i teraz ja się zastanawiam, czy ktokolwiek, zresztą dzisiaj gdzieś czytałem ten organ, już nie wiem, ach, przepraszam, w ubikacji już jest, ale yy, yy, tam zajrzałem do niego i tam było napisane, tam, że komentarze będą udzielane, że będzie, zaraz zajmą się tą sprawą. Zwróćcie Państwo uwagę.
Yy, chyba kwiecień, yy, marzec, kwiecień, maj, systematycznie okładka, yy, kłamliwe informacje, pomówienia, yy, no, utracone zaufanie i tak dalej, i tak dalej. A tu sprawa się odbyła i cisza, cisza. Poszło to do skrzynek w Lubartowie, ale nie odnajdziemy tam informacji o tym, że Patrycja O. i Jacek T. zostali uniewinnieni. Niech mieszkańcy naprawdę zastanowią się nad tym, co się w Lubartowie dzieje, przeanalizują to na spokojnie. Jak wysłuchają moją wypowiedź, to niech chwilę odsapną, zastanowią się, przeczytają, zajrzą, czy, czy prawdę mówię, czy nieprawdę, do być może tego periodyka i niech sami sobie wyrobią opinię, co się w tym Lubartowie porobiło.
Podczas tej kadencji odbyło się już wiele spraw. Do tej pory ratusz przegrywał albo ze stowarzyszeniami domagającymi się jawności w ratuszu, albo z instytucjami, które domagały się odszkodowań. Ilość sporów toczonych za kadencji Paśnika wciąż się zwiększa i jak mówią krytycy poczynań burmistrza, ten ostatni powinien, zamiast spędzać czas w sądzie, zająć się problemami mieszkańców Lubartowa. Dla Kanału S Angelika Karasek.